Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Rock Your Test, na kanale, w którym staram Wam się opowiedzieć troszeczkę inaczej o testach, podać jakieś ciekawostki z życia testera, przybliżyć przykłady z tak zwanego code review, opowiedzieć, co poszło nie tak w API testach albo end-to-end testach, także czasami opowiedzieć o optymalizacji testów i od czasu do czasu dać Wam jakąś poradę dotyczącą testów lub też narzędzia, których używacie w ramach testów. No i dzisiejszy odcinek właśnie będzie dotyczył takiej porady dotyczącej Playwrighta. To będzie szeroka porada, bardziej taka opowieść w temacie puszczenia testów równolegle, parallel. Czy warto, czy nie warto, jak puszczać takie testy. Za chwilę się przekonacie. Przejdźmy do konkretów. Odnośnie puszczania testów równolegle w Playwrightie, to informacja, bardzo dużo informacji znajdziecie w dokumentacji Playwright Test i Parallelism and Sharding. I tutaj jest jedno, generalnie jakby ta stronka zaczyna się od takiego znaczącego zdania, że wszystkie testy, albo inaczej, Playwright odpala testy równolegle. A co to tak naprawdę znaczy? Pokażę Wam na przykładzie kodu, jak to się może różnić w zależności od Twojej konfiguracji. W tym momencie, taki mały off-topic, w tym momencie u mnie maksymalnie można wyciągnąć 10 tak zwanych procesów roboczych, ponieważ na moim komputerze posiadam 10 core'ów, więc maksymalnie Playwright może na swoje potrzeby użyć właśnie 10 core'ów, czyli wygenerować 10 procesorów. Na potrzeby tego odcinka, tych przykładów przygotowałem tutaj jakby w katalogu Parallel trzy takie pliki z testami. Każdy z plik z testami zawiera po 4 testy. Oczywiście to nie są takie prawdziwe testy, są to pseudotesty. Zależy nam tylko na pokazaniu, jak Playwright odpala proces, odpala testy, więc jest tutaj pseudo tylko jakaś walidacja expect true równa się true. Nie jest to fancy, ale na potrzeby tego odcinka to absolutnie wystarcza. I teraz jeżeli puszczę sobie w tym momencie na tej konfiguracji, którą mam, za chwilę ją pokażę lepiej, puszczę te testy z katalogu Parallel i na potrzeby projektu Chromium, to także wytłumaczę za chwileczkę lepiej. No zobaczmy, co się stanie. Jeżeli puszczam, puściłem tak, odpaliło mi się 12 testów, używając 3 workerów.
Co się zadziało? Zadziało się to, że mam trzy pliki z testami, więc Playwright wziął na chwilę obecną właśnie tylko trzy workery i każdy z tych plików odpalił w oddzielnym procesie, oddzielnym workerze. Workery nie współdzielą tak przy okazji żadnych informacji pomiędzy sobą. No i finalnie odpalił 12 testów, ponieważ każdy z tych plików zawiera po 4 testy, czyli 3 razy 4 równa się 12 testów. Dobrze, skąd się to wzięło? Wzięło się to stąd przede wszystkim, że jeden z głównych parametrów fully parallel, który może być skonfigurowany na poziomie jakby takim globalnym konfigu Playwrightowego, jest u mnie ustawiony na false. To oznacza, że właśnie że w tym momencie Playwright ogranicza puszczanie tak zwane równoległość ma na poziomie tych plików z testami. Czyli gdybym tu miał cztery pliki na przykład z testami, on by wziął wtedy cztery procesy i każdy ten plik odpali w kontekście albo w ramach jednego procesu, ale testy już byłyby odpalane jeden po drugim, jeden po drugim dla danego pliku z testami i dla danego procesu. Jeżeli chcemy puścić wszystkie testy równolegle, tak bardzo upraszczając, bo to jeszcze oczywiście można będzie konfigurować na niższych poziomach, za chwilę Wam to też pokażę, no to w tym przykładzie wystarczyłoby przestawić tutaj na ten parametr fully parallel na true, no i odpalić jeszcze raz te testy i zobaczmy. Przedtem było to 12 testów wykonywanych za pomocą trzech workerów. Jaki będzie teraz rezultat? No teraz, jak widać, już mamy 10 workerów, czyli on, czyli Playwright, wziął maksymalnie to, co mógł wziąć z mojego komputera, czyli wykorzystał tych 10 core'ów, odpalił 10 procesów roboczych, workerów i wykonał 12 testów. Czyli w tym momencie także testy wewnątrz takiego pliku z testami były odpalane w oddzielnych procesach. Jest to o tyle ważne, że te procesy nie dzielą między sobą stanu testu. Nie będziesz w stanie dzielić stanów testów, ani żadnych zmiennych jakichś globalnych, czyli nie będziesz mógł przekazywać informacji między testami. Generalnie to zwykle nie jest dobry pomysł, żeby przekazywać gdzieś tam stan testów między testami i tak dalej, no ale czasami być może pojawi się nam taka potrzeba. Tutaj nie będziesz w stanie tego, nie jesteś w stanie tego zrobić. Dobrze, a teraz będzie troszeczkę od innej strony, czyli od strony takiego projektu, ponieważ ten parametr fully parallel można definiować na poziomie projektu. Dobrze, na razie przestawmy z powrotem na fully parallel globalne, na poziomie configu na false i przejdźmy na chwilę do tak zwanych projektów. Ja w tym momencie mam zdefiniowane tutaj trzy projekty, PR przeglądarka, czy mam Chromium, Firefox i WebKit. I dotychczas, jak puszczałem te testy, one odpalane były tylko na potrzeby Chromium. Zobaczmy, co się stanie, gdybym teraz przy globalnym wyłączeniu ten fully parallel na false i Gdy zredukuję projekty, albo inaczej, gdy nie tyle zredukuję, co właśnie odpalę dla wszystkich projektów. Zobaczymy, co się stanie, jaki będzie. Trzy projekty po trzy pliki z testami przy fully parallel ustawione na false, no właśnie powoduje nam, że mamy 3 razy 3, 3 projekty razy 3 pliki z testami, co daje nam 9 workerów. W tym momencie to jest jakby max, który on potrzebował przy tej konfiguracji na odpalenie tych testów. Dobrze. Jest też taka możliwość, żeby z jakichś powodów, na przykład może się okazać, że Chromium zachowuje nam się dużo bardziej stabilnie i tu jesteśmy w stanie puścić ten fully parallel na true, ustawić i puścić rzeczywiście taką pełną równoległe wykonywanie. Więc ten parametr jesteśmy w stanie zdefiniować dla Chromium w tym momencie na true, a dla pozostałych już dalej jednak wykonuj mi tylko równolegle testy, ale w kontekście plików z testami. Dobrze, co się teraz stanie? Sam jestem w sumie ciekaw, czy jakaś, bo 10 core'ów, więc był w stanie dołożyć tylko jednego workera, czyli jednym słowem, testy w obszarze projektu Chromium były wykonywane w pełni równolegle, ale w obszarze projektu Firefox i WebKit były wykonywane równolegle, ale na poziomie plików z testami. Dobrze, czyli to było odpalenie jakby testów, wszystkich testów równolegle, tak w pełni równolegle na poziomie jednego tylko projektu. Wróćmy teraz do takiej pierwotnej konfiguracji, tak, czyli to tam usunęliśmy, tu mamy fully parallel ustawione na false, czyli testy są puszczane równolegle dla jakby plików, albo pliki z testami są puszczane, wykonywane równolegle. Generalnie puszczanie testów równolegle będzie dobrym pomysłem, ponieważ no, będzie nam to przyspieszać. Puszczanie 10 testów równolegle oczywiście będzie znacznie szybsze niż puszczanie tych testów jeden po drugim. Oczywiście to jest przy założeniu, gdy że nie mamy żadnych powiązań między testami albo w systemie gdzieś nie istnieją jakieś takie zależności, wymagania, które nie będą nam na to pozwalały. No, choćby na przykład ustawienie naszej aplikacji w danym momencie jest takie na przykład ubogie, instancja, na której zdeployowaliśmy naszą aplikację, jest na tyle słaba, że nie będzie w stanie ona jakoś w sensowny sposób obsłużyć, nie wiem, 10 wątków czy też 20. Niemniej jednak warto pamiętać i warto zawalczyć o to, żeby puszczać te testy równolegle, a nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie jakby puszczać testy w pełni wszystkie równolegle, to pewnie jakaś grupa testów mogłaby być puszczana tak w pełni równolegle. I teraz będziemy mieć właśnie taką sytuację, że globalny parametr fully parallel jest ustawiony na false, no ale zrobimy sobie tutaj dla jednego pliku P3 włączymy sobie coś takiego jak właśnie mode parallel, ale tylko na potrzeby tego konkretnego pliku. Tutaj jakby przed wszystkimi testami konfigurujemy go w ten sposób, że pozostałe testy znowu będą puszczane właśnie w pełni równolegle, czyli znowu każdy test będzie puszczany w osobnym wątku roboczym, nie będzie w stanie współdzielić swoich informacji pomiędzy innymi testami, a także nie możemy zapomnieć o jakichś zmiennych globalnych. Więc te testy jakby w założeniu są tak napisane, że w żaden sposób nie wchodzą w żadną interakcję między sobą i w żaden sposób nie będą sobie przeszkadzały, a także, takie musimy zrobić założenie, nie będą przeszkadzały jednak tym pozostałym testom. No ale wyobraźmy sobie, że jest to możliwe. Co się teraz stanie? Spuśćmy to jeszcze raz, czyli defaultowa konfiguracja jest puść testy, pliki z testami równolegle, ale w tym jednym pliku puść wszystkie testy już w pełni równolegle. Ja sobie tu ograniczę jeszcze tylko do Chromium, żeby to prościej się jakby liczyło i zobaczmy. Czyli w tym momencie on wziął Playwright maksymalnie 6 workerów i wykonał tych 12 testów. Dlaczego wziął 6 workerów? No tak. Mamy defaultowa konfiguracja powiedziała nam weź 3 workery tak naprawdę, bo mamy 3 pliki z testami. W naszym przypadku wziął jeden worker dla tego pliku P1, drugi worker dla pliku P2, a dla pliku P3 wziął 4 workery, ponieważ w środku Playwright <laughs> jakby zauważył, że ma puścić wszystkie te testy w pełni równolegle, a tutaj się znajduje 4 testy, czyli 2 plus 4 daje nam 6. Czyli podsumowując, tutaj w tym przypadku pewną grupę testów powiedzieliśmy, jesteśmy na tyle jakby pewni, są one, nie wiem, na tyle stabilne, na tyle niezależne od innych testów, że możemy je wpuścić w pełni równolegle. Gdybyśmy chcieli odwrócić jakby sytuację, czyli wszystkie testy mamy puszczane powiedzmy w pełni równolegle, ale na potrzeby jakiejś grupy testów, czy też pliku z testami chcielibyśmy puścić je jednak nierównolegle, czyli tak naprawdę defaultowo jest jeden po drugim, zgodnie z deklaracją w pliku, to znaczy kolejność wpuszczania testów pliku z testami będzie uzależniona od tego, jak one są zdefiniowane. Czyli test 1 tutaj jest puszczony wcześniej, bo on znajduje się jakby w tej hierarchii wyżej niż test 2, test 3, test 4. Gdybym przestawił test 4 wtedy tutaj i testy są puszczane na poziomie jakby pliku nierównolegle właśnie, tylko tak jeden po drugim, no to teraz czwórka jest odpalona pierwsza, bo ona znajduje się w tej jakby w ścieżce deklaracji jako pierwszy ten test oznaczony cyferką 4. Ale wróćmy, powiedzmy, do pierwotnego ustawienia. No dobrze, ale gdybyśmy właśnie chcieli tak zrobić, że wszystko jest puszczane w pełni równolegle, ale ten jeden plik jednak ze swoimi testami będzie puszczany w środku zgodnie z kolejnością, czyli właśnie nierównolegle, no to musimy odpowiednio skonfigurować. A więc fully parallel w tym momencie globalne przestawiamy na true, wszystko pozostałe będzie puszczone równolegle, a w tym jednym pliku przestawiamy sobie na parametr serial. Ok, to spowoduje nam, że wewnątrz tego pliku testy będą puszczane właśnie już nie równolegle, ale jeden po drugim. Sprawdźmy, czy to się rzeczywiście wykona. Przynajmniej po workerach powinniśmy poznać, że tak. Tak, tam przez chwileczkę tam było widać, że on jakby troszeczkę dłużej wykonywał te testy z P3. No i po workerach widzimy, mamy ich 9, więc tak, tutaj było wzięte 4, jakby na potrzeby wykonywania tego pliku P1 4 procesy, workery, no bo tu mamy 4 testy. Podobnie jest na potrzeby pliku P2, też są wzięte 4 workery, bo 4 testy, ale tu już był wzięty jeden worker, ponieważ powiedzieliśmy, tak, znowu Playwright zauważył, że tu jest dodatkowa konfiguracja, która mówi: testy wewnątrz tego pliku wykonuj równolegle jeden po drugim. Kiedy taka sytuacja by się mogła nam przydać? No cóż, jestem w stanie sobie wyobrazić, że możemy tutaj jakby spróbować odpalić te testy jako taki swoisty scenariusz, przekazywać jakieś dane pomiędzy tymi testami, no i trzymać tą kolejność właśnie wykonywania według tego deklaracji. Nie jest to zalecany sposób. Na stronie Playwrighta znajdziecie informację, że nie należy tak wykonywać testy. Najlepiej wykonywać testy, które są niezależne i nie wchodzące, nie przeszkadzające sobie.
No ale być może kiedyś napotkać taką potrzebę
Wykonania i testów i w ten sposób. Dobrze, myślę, że na dzisiaj to by było wszystko. No jak widzicie, puszczenie testów równolegle bez żadnych zależności nie jest tematem prostym i myślę, że ten temat jeszcze gdzieś w innych kolejnych odcinkach zostanie pogłębiony. Mam nadzieję, że z dzisiejszego odcinka wynieśliście taki wniosek, że warto puszczać testy równolegle, ale być może nie zawsze będzie to możliwe, albo będziecie mieć potrzebę puszczenia testów jednak na przykład w jakiejś specyfikacji jeden po drugim. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zachęcam do polubienia odcinka, polubienia kanału, subskrypcji kanału. A tutaj będziecie mogli oglądać inny odcinek dotyczący właśnie Playwrighta i porad związanych z tym narzędziem. Zapraszam ponownie.